Dzisiejsze zajęcia będą zupełnie różne od pozostałych zajęć. Będziemy pisać list do chorej babci. Babcia się ucieszy. Długopis uruchamiamy w ten sposób, pneumatycznie. Potem potrzebujemy kartki. I chcemy ją spytać, jak się czuje, więc piszemy, jak się czujesz, babciu. Czy plecy bolą? Czy serce boli? Babcie może wszystko boleć, pytaj o wszystko po kolei. Jak operacja? Babcia ostatnio na pewno miała jakąś operację. Gotowe! Co gotowe? To nie jest długopis, to jest cienkopis. To jest do rysowania. Jak chcesz babci narysować serduszko, możesz posłużyć się także tym. Babcia się ucieszy. Babcie lubią serduszka, ale takie zimne, stare serduszka, a nie takie młode serduszka pełne sarni i werwy. Kup od razu kopertę A cztery, pokaż jej, że masz gest. Bez, bez jebania. Cyk. I teraz tu piszemy adres. Nie wiem, jaki babcia ma adres. Dzwonimy do babci i spyt... O, hej babciu. Mm, tak. E, babciu, jaki, jaki jest adres do ciebie? Mhm. Kurwa, ja lewą ręką nie umiem pisać. E, okej. No dobra. No jakoś napisałem. A jak się czujesz? No to się cieszę. Jak, jak operacja? No proszę. Można, można. Lekcja na dziś. No ja już wiem, jak się moja babcia czuje. Wypierdol to. Eee...